Moje palce wciąż drżą, gdy wspominam ten dzień, dzień, w którym moja żelazna rutyna rozpadła się jak płonący papier w rękach wiatru. Przyzwyczaiłem się do trzasku gruzu pod butami, do ciężkiej ciszy spustoszenia, do głodu, który gryzł moje wnętrzności i strachu, który utrzymywał mnie przy życiu. Władysławie, to byłem ja, widmo wędrujące po świecie, który umarł, świecie, w którym noc przynosiła przerażenia zębami i pazurami, a dzień tylko obietnicę kolejnego skradzionego oddechu. Pamiętam zapach, nie czegoś przyjemnego, ale unoszącego się zapachu poskręcanego metalu i kurzu, perfum naszej ruiny. Obudziłem się jak zawsze, gdy nieśmiałe słońce ledwo przebijało się przez wschodni horyzont, malując połamane sylwetki budynków w odcieniach szarości i krwistej czerwieni. Moja kryjówka, wilgotna nora pod pozostałościami starej księgarni w Poznaniu, oferowała mi kiepską ochronę przed rzeczami, które pełzały w ciemności. Otworzyłem puszkę z wołowiną w puszce, ostatnią pozostałością czasów, gdy jedzenie nie było luksusem, ale pewnością. Metaliczny, słony smak gorzko przełknął, ale wypełnił pustkę. Tego dnia moja podróż